Też się powymyślali.
No, jak woda się tego to też jest.
This is how we do it, sailing the light.
Wstaje nowy dzień, maj. Zimna woda, myślicie? No, pan brzydol nurkuje. Mooring się zaczepił.
Co tam się stało?
Chyba. No. W śrubę wszedł. Nurkujesz? Chyba niechętnie, co?
Jesteśmy w stanie go jakoś kurwa powiesić.
No nie, nie, nie. Ja muszę po prostu to odciąć. Taka misja. Dobra.
Tak mocno za, za ten?
No, tak się zakleszczyło wokół całej śruby. Masz śrubę.
Myśmy co, ale to przy co, jak żeśmy tu cumowali?
Masz śrubę, nasadę.
No.
Jak to ci się wkręci, to ci się wkręca i ci się wrzyna do środka jeszcze, nie? Zmarzłem strasznie, nie polecam nikomu nurkować. Jest pięknie, jest cudownie, woda jest przepiękna, lazurowa. Jest zajebiście zimna. Także ja już dostałem kawkę na rozgrzewkę i
Mazurro.
Mazurro, bardzo dobra kawa i whisky z kolą na drugą rozgrzewkę. Także każda nóżka będzie zaraz rozgrzana. Ah, dobra, zaraz Biograd.
Co tam mój z moją?
Nie? Biograd. To za. Taka piękna zatoczka. Właśnie ją opuszczamy. I właśnie tutaj miałem przygodę. Ale mi pizgało. Dostałem już herbatkę i jest git. Płynęliśmy do Omisiu, dwa nasze katy i za chwilkę uderzamy gdzieś tam w góry na jedną z większych tyrolek w Europie? Chyba tak, poprawcie mnie, jeśli się mylę. Stajemy na kotwicy koło siebie, prawdopodobnie longside'em, burta w burtę dinghi, czyli pontonik na brzeg i lecimy po kolejną przygodę. Hej!
Idziemy na tyrolkę, jedną z najdłuższych w Europie. Na TripAdvisorze jest na drugim miejscu, więc chyba nie jest źle.
Drugim.
A co powiedziałem?
Ale w drugim miejscu pod względem tyrolek, czy ogólnie atrakcji?
Mm, pod względem zajebistości.
Usiedliśmy sobie na kawkę. Tutaj w takim fajnym beach barze, a idziemy tam. Do góry.
Że jest mega cieplutko, ale rano w tej wodzie nurkowałem, żeby ten mooring ściągnąć ze śruby. Aż mnie roztelepało.
Kayaks and rafting.
Rafting, no mają rafting.
Pod wodą to masz niedotlenienie.
Dobra, to ja się nie dotleniłem. Prawie się przewróciłem w tej wodzie. Ale zmarzłem niesamowicie. No tak, żeby się wykąpać spoko, ale żeby coś robić pod tą wodą, to maj nie jest najlepszym miesiącem. Zipline jesteśmy. Tak, Omiš zipline Croatia. Byłem się zapytać jeszcze o ten rafting, ile to trwa. czterdzieści pięć minut busem tam do góry i potem spływa się rzeką dwie, dwie i pół godziny. Także trzeba mieć trzy godziny na to. My teraz na zipline też potrzebujemy trzy godziny, więc chyba sobie rafting odpuścimy. Ale jakby ktoś chciał kiedyś, to już wiecie.
Okay, I need to. Are you sure parents?
No, no, no.
How many parents?
Musimy chyba chwilkę podejść do góry. Próbuję coś nagrać z tej tyrolki, ale z tego co słyszałem, to trzeba ją trzymać dwoma rękami. Ja próbuję tak czy siak. <laughs> Tyle, że jak chciałem właśnie przepiąć na szelki, żeby wam nagrać GoProska, to mi się tutaj łamała jedna z tych nóżek do trzymania GoPro, więc mam nadzieję, że go nie stracę. Będzie grubo, coś czuję. Tu mamy hamulec. Kasków oczywiście nie ściągamy do końca zjazdów. Będzie sześć czy osiem dystansów do pokonania.
Jak pan pokazuje, to wtedy naciskasz. No. No i do góry. I puszczasz. Super!
Rozgrzewka, żeby każdy wiedział, co robić. Dzieciaki już też dają radę, także będzie dobrze. Będziemy zjeżdżać z takiej wysokości.
Piotr, emocje, nie?
Jesteśmy na pierwszym odcinku, siedemset metrów. Już pierwsze dzieciaki pojechały, zobaczcie sami. Krzychu, jak gacie mokre już?
Ale tylko z tyłu.
<laughs> Co, ajkosik na stres?
O nie, już nie wiedziałam, że to będzie widać.
Wasted.
Jak gacie?
No, wolę nie mówić.
To był zaszczyt z tobą żeglować.
Zajmij się moim katamaranem.
Dobra, cześć.
Po pierwszym zjeździe. Jak było, Krzychu?
Ah, elegancko.
Zajebiście, co?
Pierwszy raz ja jadę na linach, a już szczerze powiem, że jest wielkie wrażenie.
Jest wrażenie, nie? Powiem wam, że jest mega wrażenie.
No i bardzo dobrze.
Hej. Yo, yo. Żółwik, beczka, paróweczka, piąteczka i dupeczka. Pakujemy się. Było jak?
Ekstra.
Polecamy każdemu. Iść tak?
Lepiej niż nurkowanie moim zdaniem.
Lepiej niż nurkowanie, dużo lepiej.
A przynajmniej to nurkowanie, które mieliśmy.
Oto zaczynamy wesele w Chorwacji. Tak nas dużo jest. Musieliśmy połączyć raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć stołów.
Dobra.
Także ledwo się mieścimy. Ale się mieścimy.
Tak, dlatego, że tutaj jest zamieszanie duże, bo wchodzimy właśnie do knajpy, a jest już...
My mamy swoje jedzenie.
Menu nie trzeba, menu nie trzeba.
Mmm, yummy. Ahoj, kapitanie. I na środek i płyniemy.